Zaginiona Atlantyda, mit czy rzeczywistość? Atlantyda, a dawno zaginione miasto, które od wieków fascynuje ludzkość. Czy istnieje zaginiona cywilizacja pochłonięta przez ocean, czy to zaledwie fantazja starożytnych filozofów? Zagłębmy się w starożytne przekazy i niezwykłe teorie. Wszystko zaczęło się od Plato w dialogach Timaios i Krytias. Opowiadał o potężnym imperium oraz jego zgubnym upadku. Atlantyda była symbolem piękna i technologicznego zaawansowania, ale także arogancji. Czy był to ostrzegawczy mit, czy opis prawdziwego miejsca? Od wieków badacze szukają jej śladów. Teorie jej lokalizacji sięgają Atlantyku, Santorini, a nawet Antarktydy. Wulkaniczne eksplozje i zagadkowe ruiny nadal pozostawiają więcej pytań niż odpowiedzi. Choć prawda pozostaje nieodkryta, Atlantyda odcisnęła trwały ślad w kulturze. Filmy, książki i gry ciągle inspirują miliony, nadając nowe życie tej fascynującej legendzie. Atlantyda pozostaje nieodkrytą tajemnicą, której magia trwa przez wieki. Wierzycie w istnienie tego zaginionego miasta? Podzielcie się swoimi myślami w komentarzach i subskrybujcie nasz kanał, aby razem odkrywać kolejne tajemnice.